Słuchajcie, to jest coś przerażającego! Koniec świata? Wow! Uciekamy! To meteoryt! Wow! Możemy na tym zarobić. A co jak jest radioaktywny? Oczywiście, że jest! Więcej dla nas! Nie podoba mi się to. Super! Prawdziwy meteoryt! Zarobię miliony! Hej, co się dzieje? Wow! Ten meteoryt dał mi moc? Chcę być samochodem! Hej! Chciałam być prawdziwym samochodem! Ha! Muszę powiedzieć reszcie. To jest niesamowite! Prawdziwy meteoryt! Co to było? Zrób to jeszcze raz. Wow! On mnie teleportował! Chcę więcej! Niewiarygodne! Teraz, skało, teleportuj mnie! Mam supermoce! Może to zadziała bez meteorytu. A! Auć! Prawie się udało! Muszę natychmiast powiedzieć chłopakom. Ciekawa skała. Ha? To świeci! Chyba mi się nie przywidziało. Ha? Kto tak powiedział? Na co się patrzysz? Czy mogę rozmawiać ze zwierzętami? Co za kamień! Powinnam powiedzieć reszcie. Ari, i tak cię znajdę. Może jesteś piłką? Kanapa! Mów, bo będzie bolało. Masz mnie. Hej, to boli! <laughs> Supermoce są fajne. Nie ufam tym supermocom. Muszę to wygooglować. Wszystko o meteorytach. Wow! To dopiero szybkie pisanie. Muszę spróbować jeszcze raz. Tyle tekstu na sekundę! Muszę powiedzieć reszcie. Naprawdę tak myślisz? Jamie, spójrz! Moja supermoc! Super szybkie pisanie! <laughs> Jakie to bezużyteczne! I tak nie wiesz, jak to się robi, Mugolu. Mugolu? Potrafisz to zrobić? Hej, przestań! Gdzie jest Ari? Jest tutaj.
Aham! Co to ma być? Znalazłem supermoc. Super drukowanie? Tak, bardzo fajne. <laughs> Chłopaki, mogę rozmawiać ze zwierzętami. Nie dotykaj nas. Jestem Chloe. Tutaj jest meteoryt. Skąd wzięłaś ogon? Co? Ogon? Mam ogon! Mam ogon! W porządku, też mamy moce. Mogę się teleportować. Mogę zmieniać się w przedmioty. A ty, Pete? Szybko piszę na klawiaturze. <laughs> Dobrze. Sprawdzimy nasze umiejętności. Pepperoni! Margarita! Ser! Kto po to idzie? Ha? Po co? Raz, dwa, trzy! Tęskniliście za mną? Nareszcie! A może użyjemy naszych mocy do czynienia dobra? O tak, to świetny pomysł. A, pomocy! Złodziej! Pomocy! Kto idzie? Nie chcę iść. Dalej, Ari. Oddaj to, mój plecak! Zostaw go! Odczepcie się, wy małe bachory! Łap! A! Ha! Dobra robota! Dziękuję! Jesteście prawdziwymi bohaterami! Byliśmy po prostu w pobliżu. Kto jest superbohaterem? Właśnie my! Hej, zobaczcie, co mam! Woohoo! Kostiumy! A co ze mną? Nie wolno ci walczyć ze złoczyńcami. Jesteś zbyt ważny. Masz. Napisz o nas historię. Ha! Obrabujmy też ten dom. <laughs> Mam cię! Hej, puszczaj! To spotka wszystkich naruszających bezpieczeństwo. Widzieliście to? Jesteśmy teraz gwiazdami. Chodź, mamy wywiad. A ty dla nas gotujesz? Jeśli masz takie zdolności. Jeśli masz takie zdolności, mamy wywiad. Muszę mieć jakieś moce. Ruszaj się. Muszę być super szybki. Może? Nie czuję bólu? Auć! Gdzie ta konferencja? Nasza trójka uratuje miasto. Nie potrzebujemy nikogo więcej. Nasza trójka? Trójka? Wiedziałem, że mnie nie potrzebują. Jestem taki zły!
Wreszcie jakaś prawdziwa moc! Uwaga, superbohaterowie! Pete? Pete? Gdzie on się podział? Patrzcie! Musimy się tam natychmiast dostać! Tak, znajdziemy Pita później. Wow! To Pete! Co się stało? Może zrobimy to samo, co z bandziorem? Jest silniejszy. A może rozbijemy kamień? To może zadziałać. Ja poszukam czegoś ciężkiego, a ty odwrócisz jego uwagę. Nareszcie! Zniszczę cię! Ha? To wszystko? To wszystko. Nie! Kamień Pita? Patrz, Pete! Pete, wszystko w porządku? Chyba tak. Tak mi przykro. My też przepraszamy. Nie powinniśmy byli się z ciebie nabijać. Gdzie jest Ari? Gdzie jesteście? A ty zasubskrybuj. O, tu jesteś. Nowa szkoła, nowa ja. Mam nadzieję, że będzie lepiej niż ostatnio. Hej, nowa! Co to było? To ceremonia powitalna. Witamy w nowej szkole. To woda! Pierwszego dnia. Hej, uważaj! Znowu to robisz, Steve? Słuchaj, nie martw się. Tylko nie krzycz. Jak zwykle. Hej, obudź się! Jesteś syreną? Tak, i mam nadzieję, że nikt się nie dowie. Ale jak do tego doszło, że nią jesteś? Cóż, około 6 miesięcy temu. Musi być fajnie być syreną. To lepsze niż normalne życie. O, tak myślisz. Kim jesteś? Nieważne. Naprawdę chcesz być syreną? Cóż, nie, to był tylko żart. Za późno. Trzeba było wcześniej uważać na życzenia. Kribi, rake, krypi, rupi, pupi. Bęk.
Ale jak się tego pozbyć? Nie wiem, ale na pewno nie całować swego wybranka. Wymyśl coś sama. Pa! Więc tak to się stało. Czy możesz przestać? Och, przepraszam. I nic nie działa? Próbowałaś wszystkiego, żeby się tego pozbyć? Niech pomyślę. Zaprosiłam czarownika. Ale nic z tego nie wyszło. Potem poprosiłam o pomoc naukowca. Auć! Ale jemu też się nie udało. Wtedy postanowiłam sama zbadać sprawę. Ale to także zawiodło. I ostatecznie pogodziłam się z tym. O, już się wysuszyłam. Czekaj, nie możesz tego tak zostawić. Spokojnie, przyzwyczaiłam się. Muszę lecieć. Nie, pomogę jej, czy tego chcę, czy nie. Znalazłem sposób, żeby ci pomóc. Jak to otworzyłeś bez klucza? Łatwo. Nie potrzebuję niczyjej pomocy. Zobaczymy. Zwariuję od tego. Nie możesz wiecznie uciekać. O nie, woda! Masz rację. Muszę dać sobie spokój. Widzę, że się przyzwyczaiłaś. Dobra, dobra co? Dobra, skorzystam z twojej pomocy. Świetnie. A teraz wysuszmy cię. Więc taki jest plan. Obejrzałem wszystkie filmy o klątwie. I jak było? O nie, Ariel, straciłaś swój cudowny głos. Nic wielkiego. Pierwszą rzeczą, której spróbujemy, będzie pocałunek twojego wybranka. O, z tobą? Oczywiście, że nie. Nie jesteś w moim typie. Oto nasz cel. Największy przystojniak w całej szkole. Edward. Wow. Tam jest. Pamiętasz plan? Tak, ale powtórzę go jeszcze raz. Nie ma czasu. Idź i nie wracaj bez buziaka. Och, niedobrze mi. Mogę dostać trochę wody? Dobrze.
Och, jestem taka niezdarna. O nie, czuję się gorzej. Potrzebuję resuscytacji. Nie wiem, jak to zrobić. Pocałunek w policzek wystarczy. O, już mi lepiej. Dzięki, pa! Myślisz, że zadziałało? Sprawdźmy to. Tak myślałem. Przepraszam, wstawaj. O nie, koledzy z klasy. Jamie, nie zapomniałeś o czymś? Nigdzie nie idź. Zobaczę, czy ktoś tu jest. Bardzo śmieszne. Ten plan nie wypalił. Wow, niezły strzał. Więc przejdźmy do następnego planu.
Okej.
Może lepiej nie. Ostatnim razem skończyło się bardzo źle. Przyniosłaś to? Ostrzegałam cię. Pojawia się ta, która przynosi chaos i zniszczenie. Czy to ona? Cóż, nie przyszła. Dobrze, że nie przyszła. Głupia wiedźma. I tymi ustami całujesz swoją matkę. <laughs> Nie martw się, to tylko moja projekcja. Jestem teraz na Malediwach. Wasza czarodziejska mość. Czy mogłabyś zdjąć klątwę Jessie? Niech pomyślę. Nie. A mówiłaś, że nie. Jak to nie? Po prostu nie. Ale jeśli ma coś w zamian, to mogę się zastanowić. Jakie masz talenty? Cóż, jeśli potrzebuję umiejętności marnowania czasu na bezużyteczne rzeczy. Już marnuję mnóstwo czasu, więc chyba powinnam już iść. Możemy przynajmniej wytrzymać dzień bez wody? Ech, to był taki dobry plan. Będę musiał znaleźć twoje ukryte talenty.
Niesamowite, ani jednego talentu. Mam, poczekaj tutaj. Cześć, Nowa! Znowu? Teraz nie musimy się martwić o rybi ogon. Jak sprawiłeś, że złamała klątwę? Cóż, nie wiem, jak ci to powiedzieć. Świetnie! 100 punktów dla mnie. Musiałem poświęcić swój talent. To chyba nie wystarczyło, prawda? A to poprosiłem ją, żeby przeniosła to na mnie. Zbliżają się zawody pływackie, a ja nigdy nie wygrałem. Podobał Ci się filmik? Podziel się nim z przyjaciółmi i zasubskrybuj. Mamy również TikTok. Sprawdź to. Do zobaczenia w następnym filmie.